Witam serdecznie, Podziemna T V, czyli kanał poświęcony podstawom gospodarki i funkcjonowania państwa oraz hipokryzji, obłudzie wszechobecnej w otaczającym nas przekazie medialnym w tych ważnych obszarach. Proszę Państwa, rozpoczęły się igrzyska kuglarzy i oszustów, czyli Festiwal obietnic wyborczych, więc to jest najlepszy moment, żebyśmy, żeby przypomnieć sobie najbardziej podstawową rzecz, ponieważ już tu premier Kopacz obiecuje jakieś dopłaty do pensji minimalnych, już jakieś inne, inne partie mają swoje pomysły, chcą rozdawać pieniądze, tutaj dopłacić temu, tu tamtemu, przeróżne pomysły. Proszę Państwa, nie dajcie się na to nabrać. Jedyna droga do tego, żeby ludzie, żebyśmy my mieli więcej pieniędzy, to jest obniżenie i uproszczenie podatków, czyli ograniczenie wydatków, tak zwanych wydatków państwa, tak zwanych wydatków publicznych. Ta bardzo, ta <laughs> najbardziej podstawowa rzecz to jest taka, proszę Państwa, że nie ma dwóch kategorii, z jednej strony wydatków budżetowych czy wydatków państwa, a z drugiej strony podatków i tak dalej. To jest jedno i to samo. Wydatki to są podatki. Nie ma innej możliwości. Każda złotówka wydana z tak zwanych pieniędzy publicznych to jest złotówka, którą trzeba odebrać społeczeństwu. Rząd ani władza nie mają żadnych swoich pieniędzy. Rząd dysponuje tylko tym, co zabierze obywatelom w taki czy inny sposób. Wydatki to są podatki. Nie ma innej możliwości. Że można, i tu przez mówiąc podatki dla ścisłości, bo zaraz się pewnie przyczepią w komentarzach jacyś puryści językowi. Podatki, mówiąc podatki, mam na myśli wszystkie obciążenia obowiązkowe, daniny publiczne, niezależnie od tego, czy je nazwiemy, czy rząd, władza dla zmylenia nas nazwie je składkami zusowskimi, czy nazwie je deficytem budżetowym, czy obligacjami Skarbu Państwa, czy długiem publicznym, czy inflacją, wszystko jedno, tak? Pod tym pojęciem przy, cały koszt funkcjonowania państwa, cały koszt, każdą wydaną złotówkę sfinansować muszą obywatele w taki czy inny sposób. I to w skrócie nazywam podatkami. I wydatki to są podatki. Jest tylko jedna kategoria, jeśli chodzi o finanse państwa, finanse publiczne. Politycy mogą stosować różne sztuczki księgowe, sztuczki magiczki i inne zabiegi P R-marketingowe, żeby ukryć przed nami ten prosty fakt, że każda wydana złotówka przez polityków musi być odebrana w taki czy inny sposób, prędzej czy później nam, obywatelom, którzy utrzymujemy przecież tychże polityków i finansujemy ich fantazje, ich wydatki. I tym samym władza nic nikomu nie daje, tylko co najwyżej oddaje część tego, co zabiera. I dlatego, proszę Państwa, tak ważne jest, żeby no właśnie zrozumieć, że jeżeli władza cokolwiek obiecuje, że da, to łże, to kłamie nam w żywe oczy. Władza nam musi odebrać najpierw, żeby móc dać. Weźmy dla przykładu ten najnowszy, światły pomysł, tak absurdalnie idiotyczny, że aż trudno to komentować, pomysł premier Kopacz urzędującej, że będzie dopłacać osobom, które się zatrudnią na najniższą pensję krajową. Proszę Państwa, yy, przypomi- przypominam Państwu, że najniższa pensja krajowa, czyli na rękę około tam tysiąc dwieście niecałe chyba złotych, zdaje się, to jest koszt dla pracodawcy ponad dwa tysiące złotych, tak? Czyli z tego, co pracodawca płaci za pracę takiego pracownika, prawie osiemset złotych na dzień dobry jeszcze przed wypłatą zabiera państwo.
Potem jeszcze kilkaset złotych zabiera z tego, co pracownik dostaje na rękę, bo są podatki poukrywane w cenach, najpoważniejsze V A T i akcyza na paliwo. I z tych pieniędzy, czyli około tysiąca złotych z dwóch tysięcy, które zarabia, wypracowuje pracownik na najniższej tej minimalnej, tak zwanej pensji minimalnej ustawowej, połowę z tego zabiera mu państwo po to, żeby teraz mu z tego jakiś ochłap oddawać. To jest fikcja, proszę państwa. Można temu pracownikowi pomóc tylko w jeden sposób, właśnie obniżając podatki, upraszczając podatki, czyli ograniczając wydatki państwa. Tylko to będzie rzeczywisty, rzeczywiste zwiększenie pensji tego pracownika. Bo jeżeli się pracownikowi dopłaci coś z tak zwanego budżetu państwa, nie ma czegoś takiego, są tylko pieniądze odebrane obywatelom, które tworzą budżet państwa. Jeżeli się pracownikowi rząd sobie wymyślił absurdalny pomysł, że będzie dopłacał z budżetu, to jest to tylko zwiększenie wydatków. I kto za to zapłaci? Zapłaci za to ten sam pracownik. Tylko kiedy indziej. Teraz na przykład dostanie, załóżmy, jakieś tam idiotyczne dopłaty do pensji minimalnej, a za rok, dwa zmieni pracę, dostanie lepszą pracę, dostanie większą pensję i od tej większej pensji będzie płacił większe podatki. Albo za miesiąc pójdzie do sklepu i tam drożej będzie płacił za towary z tej swojej pensji, bo wszyscy inni ludzie będą musieli sfinansować ten podwyższony wydatek państwa. I tak dalej. Proszę Państwa, nasza pensja ma taką wartość, ile za nią sobie możemy kupić, a nie bezwzględną wartość w ilości cyferek, czy na koncie, czy, czy na wypłacie. Jeżeli nasza pensja rośnie nominalnie, ale mniej za nią sobie możemy kupić, to znaczy, że gorzej zarabiamy, jesteśmy biedniejsi, mimo tego, że cyferki niby rosną. Gospodarka to system naczyń połączonych i nie ma innej siły. Każdą złotówkę wydaną przez rząd muszą sfinansować obywatele, czyli my wszyscy. Także jeżeli władza podwyższa wydatki, to podwyższa wydatki, czyli podwyższa podatki. Nie ma innej możliwości. Jedyny sposób, żeby obniżyć podatki, czyli właśnie oddać ludziom ich pieniądze, które władza dzisiaj zabiera, to jest ograniczenie, obniżenie wydatków, bo wydatki to jest to samo, co podatki. Ktoś, kto zarabia pięć tysięcy, ale wydaje cztery tysiące na alkohol, jest biedakiem, bo wszystko przepija i nie ma z czego żyć. I taki uzależniony biedak alkoholik może, może się zapożyczać oczywiście po uszy, może sprzedawać y, wszystko, co ma i tak dalej, zapożyczać się, wpadać w długi, ale to nie poprawi jego sytuacji, jeśli będzie ciągle przechlewał to, co zarabia. Tylko ograniczenie wydatków jest w stanie zmienić jego sytuację. I dokładnie tak samo jest z państwem, z nami wszystkimi w rozumieniu organizacji, jaką jest państwo i, i cały system gospodarczy, finanse publiczne i tak dalej. Podnieść pensje, podnieść emerytury, podnieść nasze bogactwo, nasze zarobki można tylko w jeden sposób właśnie w skali kraju. Obniżając i upraszczając podatki, czyli ograniczając wydatki, tak zwane wydatki państwa, czy tak zwane wydatki publiczne. Wtedy będziemy my bogatsi, a nie politycy i nie będziemy, i nie będą politycy realizować swoich pomysłów i swoich fantazji, tylko my będziemy wydawać pieniądze na nasze potrzeby, nasze cele. Ale jeżeli głupi politycy zamiast obniżać podatki chcą na przykład podnieść emerytury poprzez zwiększenie wydatków tak zwanych państwa, zwiększając emerytury w sensie wydatków państwa, no to wtedy co z tego, że emeryt dostanie fizycznie więcej na przykład o trzydzieści sześć złotych do emerytury, skoro za całą emeryturę tą podwyższoną może sobie mniej kupić niż wcześniej za chwilę, no bo właśnie wzrosły obciążenia podatkowe dla wszystkich innych. Na tym polega, proszę Państwa, przedsiębiorczość i tym się charakteryzują osoby przedsiębiorcze, firmy i tak dalej, że potrafią w dowolnym systemie tak właśnie obracać czasem, organizować pracę swoją innych, żeby niezależnie od warunków, jakich istnieją, osiągnąć z tego zysk. Przedsiębiorczość polega na tym, że zyski, do przychody muszą przewyższać koszty, jakie się ponosi. I niezależnie od tego, jak sobie będzie czarować minister jeden czy drugi finansów, czy jeden czy drugi premier, to podatki zawsze się przeniosą, im wyższe wydatki, tym wyższe podatki i zawsze się podatki przeniosą na właśnie te osoby nieprzedsiębiorcze, czyli najbiedniejsze, no w sensie pracowników właśnie etatowych, emerytów i tak dalej, i tak dalej. Bo przedsiębiorcy przeniosą koszty, właśnie podniosą ceny po to, żeby utrzymać się na rynku, żeby utrzymać swoją firmę. Nie ma innej możliwości, żeby ktoś dopłacał do interesu. Więc ma możliwości, albo interes zamknie, a jeżeli przetrwa, to znaczy, że po prostu podniósł przychody, zwiększyły się koszty, zwiększyły się ceny i tym sposobem udało mu się przetrwać. I za te, i oczywiście te wszystkie podwyższone ceny przedsiębiorcom, firmom, które przetrwają operacje polityczne yy, i te, te wszystkie absurdalne rzeczy, które politycy robią, no to się oczywiście odbiją na tych, którzy te towary kupują właśnie, tak, na pracownikach etatowych i na emerytach. I co z tego, że ci ludzie dostaną podwyżki nominalnie, skoro mniej za to będą sobie mogli kupić za chwilę, bo się zwiększyły wydatki państwa, czyli się zwiększyły obciążenia podatkowe całego społeczeństwa. To jest tak przecież proste, proszę Państwa. Co z tego, że rodzice na przykład nowonarodzonego dziecka dostają becikowego tysiąc złotych, niby dostają oczywiście, niby od władzy, skoro sami na to becikowe za chwilę się zrzucają, albo jeszcze wcześniej się zwrócili. Dwoje rodziców pracujących za oboje za minimalne pensje oddaje państwu jeszcze przed wypłatą już tysiąc sześćset złotych. Po wypłacie jeszcze kilkaset złotych w podatkach pośrednich ukrytych w cenach, wacie, akcyzie i tak dalej. Miesięcznie władza zabiera im dwa tysiące złotych około takiej rodzinie, tak? Rocznie dwadzieścia cztery tysiące, a raz no po urodzeniu dziecka niby mówi, że daje becikowe. Nic nie daje, oddaje zaledwie ochłapy z tego, co im zabiera. I takiej rodzinie przykładowej, tak jak każdemu z nas, władza może pomóc tylko w jeden sposób. Przestać zabierać nam pieniądze w takich dużych ilościach, a więc obniżyć podatki, czyli obniżyć wydatki. Jeżeli władza próbuje nam pomóc, zwiększając wydatki, bo na przykład da dodatek, nie wiem, do szkoły, do tornistra, do lekarza, cokolwiek innego, są to jednorazowe jakieś dopłaty, które mydlą nam oczy, mają nas po prostu omamić, natomiast wydatki, tak zwane wydatki państwa się zwiększają, czyli obciążenia podatkowe muszą urosnąć. I co z tego, że dzisiaj dostaniemy od państwa, dostaniemy, powtarzam w cudzysłowie, od państwa ileś tam złotych na coś, skoro za chwilę zwrócimy to z nawiązką w podwyższonych podatkach, bo nie ma innej możliwości. Przepraszam dzisiaj bardzo, powtarzam się strasznie, ale po prostu krew mnie zalewa, jak słyszę te absurdalne rzeczy w telewizji. Wszyscy normalni ludzie to wiedzą, wszyscy normalni ekonomiści, eksperci to doskonale wiedzą, a politycy powtarzają jak mantry po prostu yy, wszystkie te kłamstwa o tym, że mogą cokolwiek polepszyć, zwiększając wydatki. Wydatki państwa to są podatki. Im wyższe wydatki, tym wyższe podatki. Im niższe wydatki, tym niższe podatki.
To jest tak proste, proszę Państwa. Apeluję do Państwa, proszę o to, nie dajcie się nabrać oszustom i zawodowym kłamcom. Politycy żyją z naszych pieniędzy, żyją z tego, co nam zabiorą, siłą, przemocą prawną, pod przymusem. I w ich interesie jest oszukiwanie nas, żebyśmy ich wybierali. To dlatego te wszystkie bzdury, które są pięknie brzmią i tak dalej, i, nam, i to, to, to jest iluzja. Oni nam to wciskają po to, żebyśmy uwierzyli w tą iluzję, w ten podstęp, jakim nas chcą y, przechytrzyć. Nie można obniżyć, ulżyć ludziom, sprawić, że będą bogatsi, zwiększając wydatki państwa. Można zrobić tylko to w jeden sposób, ograniczając wydatki państwa właśnie po to, żeby ludzie mieli w kieszeniach więcej pieniędzy. Jeżeli którykolwiek polityk twierdzi, że coś komuś da, jakieś dopłaty, cokolwiek takiego, to łże, okłamuje całe społeczeństwo w tym sensie, że może i da, ale to oznacza zwiększenie wydatków, a to oznacza zwiększenie podatków, czyli całe społeczeństwo, łącznie z tymi, którzy to dostaną dzisiaj, jutro, przez rok czy przez dwa lata, przez całą resztę swojego życia będzie się na to zrzucało z nawiązką właśnie na zwiększone wydatki państwa. Można ludziom dać pieniądze tylko w jeden sposób, ograniczając wydatki właśnie po to, żeby można było obniżyć i uprościć podatki. Żeby ludziom realnie więcej pieniędzy zostało w rękach, w kieszeniach, a nie poprzez sztuczki księgowe, które powodują, że dokładnie tak, cyferki nam się zwiększają, komu ktoś dostaje więcej złotówek na rękę w danym miesiącu, czyli poprawę, ale przez resztę życia będzie z tego tytułu biedniejszy, bo będzie musiał na to zapracować, zapłacić i to z nawiązką, bo wydatki państwa jak się raz zwiększą, no to sami Państwo wiecie z doświadczenia przecież, tak? Właśnie na tym polega, że wydatki państwa w ten sposób, na podstawie takich durnych, nieodpowiedzialnych obietnic cały czas rosną i dlatego jest tak źle właśnie. Bo te wydatki, proszę Państwa, nie kto inny, tylko my musimy sfinansować. Jeżeli y, rząd obieca jednemu z nas dopłatę do czegoś, drugiemu dopłatę do czegoś, to to wszystko się anuluje, proszę Państwa. Nie ma czegoś takiego, że rząd coś komuś da. Rząd nie ma żadnych swoich pieniędzy. Dysponuje tylko tym, co zabierze swoim obywatelom. I im więcej im zabiera, im większe są tak zwane wydatki państwa, tym obywatele mają gorzej. Nie ma innej możliwości, bo to jest jedyne źródło finansowania wydatków publicznych, wydatków rządowych. To właśnie praca i kieszenie obywateli danego państwa. Mało tego, jeżeli którykolwiek polityk mówi państwu o obniżaniu podatków, a nie zająknie się słowem o potrzebie ograniczania wydatków, to również mu państwu nie ufajcie, bo, te, bo taki człowiek albo nie wie, co mówi, albo jest niekompetentny. Dlatego, że wydatki to są podatki. Nie ma innej możliwości. Po raz ostatni to dzisiaj powtarzam. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Proszę mi się wybaczyć ten specyficzny ton i powtarzanie w kółko tego samego, ale proszę Państwa, to naprawdę w głowie się po prostu mi nie mieści, że tak podstawowe i proste rzeczy są po prostu nieobecne i jakby, jakby, jakby nie wiem, no jakby ludzie o nich nie pamiętali, nie wiedzieli, czy po prostu, nie wiem, dawali się, no właśnie, dawali sobie mamić oczy yy, i oszukiwać się pięknymi słówkami. Nie da się <laughs> życia oszukać, nie da się praw naturalnych, praw fizyki, matematyki oszukać.
Można używać iluzji, sztuczek księgowych, P R-u, marketingu, hasełek, reklamy, muzyki, grać na emocjach. Można, owszem, ale nie da się życia oszukać. Jeżeli tak zwany rząd wydaje więcej, to musi więcej odebrać obywatelom, swoim obywatelom, całemu społeczeństwu. Nie ma fizycznie innej możliwości. Prędzej czy później, w taki czy inny sposób, zawsze za każdą złotówkę wydaną przez polityków zapłacą obywatele, zapłacimy my wszyscy. I nie da się obniżyć podatków, czyli oddać czegokolwiek obywatelom, podnosząc wydatki, bo podnosząc wydatki zabiera się obywatelom coraz więcej. Pamiętajcie Państwo o tym, zwłaszcza w okresie kampanii wyborczej i, i, i szukajcie wśród polityków, czy wśród w ogóle kogokolwiek tylko ludzi takich, którzy mówią otwarcie o potrzebie ograniczania wydatków tak zwanych publicznych, bo tylko tak nam wszystkim może zostać w kieszeniach więcej pieniędzy. Dziękuję Państwu jeszcze raz za uwagę. Wszystkiego dobrego życząc i dziękuję Państwu za rozpowszechnianie nagrań z mojego kanału po sieci. Do zobaczenia wkrótce.